Siema, chłopaki.
Dzień dobry.
Cześć. Ja ze względu, że jestem z Pomponika, od razu mam do was konkretne pytanie. Ile razy się rozstaliście w, czasu, w czasie swojego związku?
O Jezu, wreszcie, w sensie w każdym wywiadzie zawsze takie słodko pierdząco. <laughs> Wreszcie ktoś pyta o coś konkretnego!
Konkretnie, konkretnie.
E, nie, nie liczymy tego, bo to było dużo wzlotów i upadków. Wydaje mi się, że może z pięć.
Mhm. Dwa takie bardzo poważne, takie co najmniej chyba tygodniowe, a pozostałe to takie na pół dnia.
No. Tak. Ale jeżeli mielibyśmy być od ostatniego rozstania tego takiego małego, to jesteśmy razem chyba już półtora roku.
Okej, czyli pięć razy zerwaliście. Ile razy zerwałeś ty?
A e, wiesz co, nie wiem, to, to my mamy bardzo krótką pamięć. My, serio, ja tutaj nic nie ukrywam, naprawdę, ja nic nie pamiętam nawet powodu.
A statystycznie kto częściej? Wymiana wzroku, uwaga.
Kacper.
<laughs> Okej, pięknie. A najbardziej błahy powód?
To było bardzo dawno temu.
Wiem, że masz słabą pamięć, <laughs> ale może sobie przypomnisz.
Chyba po prostu zmęczenie materiału, tak, zmęczenie związku, takie trochę wypalenie i to był chyba taki powód.
Piotrek, byliśmy wtedy pół roku w związku, więc nie wiem, czy to się liczy.
<laughs>
<laughs> Ale teraz jesteśmy już e, prawie trzy lata i już nie, nie potrzebujemy żadnych rozwodów.
O, ekstra, no i oby jak najdłużej. A czy kto częściej jest zazdrosny?
Pi- pi- wiesz co, ostatnio to chyba też ja.
Ja. Zdecydowanie ja. Czemu?
No.
No chyba ja, no sorry. Jestem...
Ty kiedyś, a teraz ja bardziej.
Nie, jestem bardzo zazdrosny. O wszystko i nie tylko o chłopaków.
<laughs> Słuchaj, bo to jest kłótnia o to, kto jest bardziej zazdrosny.
A, no to też słodko.
<laughs>
A sprawdzacie sobie telefony?
e, nie. W sensie mamy dostęp do kont, bo potrzebujemy tego czasem przy nagrywaniu, ale nigdy nie mieliśmy, ja, ja przynajmniej nie miałem potrzeby sprawdzania.
Ja czasami patrzę.
I co? I jak?
Nie no, po prostu jak... Czasami jak przeglądam Instagrama, to wyświetli mi się wiadomość od jakiegoś takiego ładnego chłopaka, tylko że nie wysłana do mnie, więc jeżeli to jest do Kacpra, no to po prostu jestem czasami ciekawy, co napisał, ale to tak raz na miesiąc, na pół roku może.
Ostatnio to było tydzień temu.
Rzadko.